Witajcie kochani, z tej strony Tarocistka Vinaya, witam wszystkie zodiakalne ryby. Moi drodzy, czytanie tygodniowe, czytanie na tydzień od 13 do 19 października. Podglądamy, jakie energie do Was idą na ten tydzień, na co zwrócić szczególną uwagę, na co uważać, jakie rady, jakie wskazówki od kart. No i oczywiście słowem wstępu tradycyjnie witam w pierwszej kolejności moich stałych widzów, subskrybentów, witam osoby, które są tutaj pierwszy raz. Jeśli Wam się spodoba, będzie mi miło za każdy ślad Waszej obecności. No i rybki moje złote, tasujemy karty i podglądamy, jakie tutaj energie zmierzają do Was na ten tydzień, jak sobie poradzić z tymi energiami, czego się spodziewać, jakie wskazówki, jakie rady i przypominam, że czytanie jest ogólne, więc bierzcie tylko to, co się z Wami zgadza, tylko to, co z Wami rezonuje, a wszystkie te energie, które poczujecie, że nie są Wasze, nie bierzcie ich na siłę, bierzcie tylko to, co się zgadza. Także złote rybki moje, podglądamy energię tego tygodnia, jak sobie tutaj poradzić z tymi energiami. I rada jeszcze, którą sobie odsłonimy na koniec, która będzie albo radą osobistą, albo taką, która będzie miała odniesienie do całego przekazu, ale to oczywiście na koniec. Dobra, rybki, mamy tutaj energię tego tygodnia. No i słuchajcie, pierwsze w ogóle takie odczucie moje i patrząc na tę energię, wyprowadzka, przeprowadzka, wprowadzka. Pokazana. Tak jakby wiecie co, ktoś opuszcza rodzinne gniazdko, ktoś opuszcza takie bezpieczne, stabilne gniazdko, pakuje się i jedzie. Albo będzie taki okres w tym tygodniu właśnie tego przygotowania do tej wyprowadzki, przeprowadzki, ewentualnie taka refleksja, a może bym tak się wyprowadził, wyniósł na swoje, tak? Coś opuścił i poszedł szukać swojej drogi. Może to być powrót do rodzinnego domu, kochani, ale ja będę się chyba upierać, że to jednak jest opuszczenie tego rodzinnego domu. Albo takie, wiecie, myślenie właśnie na ten temat. Może słuchajcie, nie wiem, czy to rybka, albo wasze dzieci, słuchajcie, jakieś wasze rodzeństwo, z kim tam od dłuższego czasu mieszkaliście, jest właśnie na etapie wyprowadzania się, idzie na swoje. Albo słuchajcie, dosłownie student, studentka, jakiś tu jest pokazany uczeń, który do tej pory być może, słuchajcie, bo tu jest dużo ludzi, tu jest miejsce, w którym jest dużo ludzi i ja nie mówię, że w tym miejscu jest komuś źle. Wręcz przeciwnie, ja bym powiedziała, że to miejsce jest bezpieczne, że to miejsce jest dosyć komfortowe, tylko jest po prostu dużo ludzi, tak? Bez względu na to, kochani, czy to dotyczy domu rodzinnego, wielo takiego rodzinnego, czy to dotyczy na przykład akademika, a tam wiadomo, w akademiku to jest bardzo dużo ludzi. Tak samo jeśli to dotyczy na przykład pracy. Wiecie, jakaś duża firma i ktoś tak jakby dochodził do wniosku, albo robi to w tym tygodniu, albo będzie się przygotowywał do tego, żeby zmienić to miejsce, bo potrzebuje bardziej spokojnego miejsca, bardziej cichego. Tutaj zwłaszcza jeśli ktoś się uczy, jeśli jest studentem, uczniem, prawda, no to być może jest tutaj Pokazane dosłownie albo rybka, albo wasze dzieci, tak? Które potrzebują być może wsparcia właśnie w poszukiwaniu jakiegoś spokojniejszego lokum, prawda? Zamiast tego akademika na przykład jakiś osobny pokój w mieszkaniu, prawda? Do wynajęcia. Tego typu sytuacje mi się tutaj pokazują. Także tak to wygląda. Także tu jakaś wyprowadzka, kochani, z domu rodzinnego, ale w sumie, tak jak powiedziałam, to może być wyprowadzka z jakiegokolwiek domu, nie? Czy tam mieszkania, a nawet z namiotu, tak? Ale ja wyczuwam właśnie tutaj dużo ludzi, za dużo mieszkańców być może, za dużo współlokatorów i pora na jakieś spokojniejsze miejsce. I pora na spokojniejsze miejsce. Więc wiecie, albo tak się będzie działo, albo ktoś się przygotowuje, albo tutaj jest dla niektórych rybek taka sugestia właśnie, żeby w tym tygodniu zwrócić na to uwagę, czy nie potrzebujecie właśnie jakiegoś miejsca bardziej spokojnego. Tylko to nie jest ucieczka, to nie jest tak, że ktoś ucieka, kochani, więc jeżeli no, ktoś się wyprowadza od rybki, tak? To nie jest ucieczka, moi drodzy. Bo tutaj nie jest temu komuś źle, tak? Nie jest tu komuś źle, po prostu dla dobra. Dla dobra wszystkich, dla dobra samego siebie, dla lepszej stabilności, czy tam życiowej, czy emocjonalnej. No, takie odchodzę, bo teraz, tak, chcę być sam ze sobą, być może w innym miejscu, w innej pracy, być może też, bo tutaj też zmiana pracy jest pokazana, tylko wiecie co? Pokazana jest zmiana pracy, ktoś tak jakby rezygnował dosłownie ze stałej, takiej długoletniej posady, bo siebie już tutaj po prostu nie widzi, tak? Bo może pojawia się, słuchajcie, możliwość, szansa, żeby zrealizować pomysł jakiś na siebie. Tu jest stałe źródło dochodu, dosyć bezpieczne, ale opuszczam to, odchodzę, rezygnuję, bo mój pomysł na siebie, tak, staje się tak teraz realny i idę tam, gdzie jest spokojniej, tak? Być może, słuchajcie, dosłownie jakieś przejście z wielkiej korporacji do jakiejś małej, prywatnej firmy, żeby było, bo tam się bardziej ktoś widzi, prawda? Mhm. Ale odejście, po prostu odejście w celu, żeby było lepiej. Być może ktoś, nie wiem, do tej pory mieszkał z rodzicami, teraz się nawet przeprowadza, nie wiem, do partnera, do partnerki. Ktoś wykupuje po prostu mieszkanie i idzie na swoje, tak? Także takie tutaj informacje mi się pokazują. Takie opuszczenie, wyjście z jakiegoś miejsca, gdzie jest dużo ludzi, rybki. Nie wiem, być może wiecie, o czym ja mówię, ale dosłownie opuszczenie, wyjście z jakiegoś miejsca, gdzie jest dużo ludzi, być może nawet za dużo tych ludzi, I tam wszystko jest w porządku, mam wrażenie, między tymi ludźmi. Wszystko jest świetnie, ci ludzie się dogadują jak najbardziej, ale bardziej w porządku będzie, kiedy albo będę sam ze sobą w mniejszym, innym miejscu, albo w mniejszym gronie. Wiecie, kochani, bo czasami to tak jest, nie? Że wybór tej własnej ścieżki i tutaj taki właśnie wybór własnej ścieżki przede wszystkim mi się pokazuje, daje poczucie takiej wdzięczności do tych bliskich albo do tych osób, z którymi do tej pory właśnie przebywaliście w jakimś miejscu i takiej większej, wiecie, przynależności, a nawet takie oddalenie się czasami zbliża ludzi do siebie. Także, słuchajcie, rybki, specyficzny bardzo przekaz. Wiem, że taki osobliwy to jest przekaz, nie dla wszystkich, ale być może, no mówię, jest tutaj rybka, która jest przed takim wyborem, jest w trakcie takiej przeprowadzki, wyprowadzki, opuszczenia jakiegoś miejsca, ale idzie w lepsze miejsce. Albo macie kogoś bliskiego w swoim właśnie życiu, kto opuszcza dosłownie rybkę, tak? Tylko że robi to dla dobra wszystkich. Słuchajcie, dobra, zobaczmy radę, tak? Zobaczmy radę, może też tutaj rada nam... Dobra, zobaczcie, naprawdę tutaj ktoś się dosłownie gdzieś przemieszcza, ktoś coś zostawia i idzie. Kolejna, słuchajcie, energia odejścia, ruszania, nie wiem, w jakąś drogę ruszania, w swoją stronę przede wszystkim. Tam, gdzie ktoś się poczuje lepiej, tam, gdzie ktoś poczuje wreszcie spokój. Gdzie ktoś się poczuje sobą, poczuje się taki autentyczny i w porządku wobec samego siebie i wobec innych. Powiem Wam, że pięknie to teraz wygląda. Pięknie to wygląda i teraz ja powiem tak, tu jest taka rada rybki. Bez względu na to, czy to Wy jesteście tą osobą, która opuszcza jakieś konkretne miejsce, czy jesteście osobą, która musi się pogodzić z tym, że ktoś opuszcza Was, czy może opuszcza Was to jest złe słowo, po prostu oddala się, bo idzie na swoje, tak? To pamiętajcie o tym, żeby iść, tak, bo to jest taka energia, którą mówi, tak, idź, albo pozwól iść, tak, za tym, co daje ci ten spokój, co już od dawna cię być może woła, tak? I to nie jest zdrada, kochani. Powiem tak, nie wiem dlaczego tak to czuję, bo ktoś tu może mieć takie troszkę obawy, tak? Czy dobrze robię, czy dobrze się dzieje, że pozwalam, tak, komuś się wyprowadzić. Bardzo, to, bardzo dobra decyzja, kochani, to jest. To nie jest zdrada ani wobec tych ludzi, których ktoś zostawia, ani wobec samego siebie, bo tutaj ten ktoś, czy to rybki, czy to właśnie ktoś wam bliski, on idzie i być może faktycznie zostawia za sobą tutaj coś komfortowego bardzo, tak? Ale ten ktoś wie, że przed nim nowa droga. Tutaj nikt nie ucieka, kochani, tak naprawdę, tylko wybiera swoją ścieżkę. Wybiera swoją ścieżkę, a jednocześnie, wiecie, z takim poczuciem wdzięczności dziękuję, że mi w tym pomogliście, tak? Albo dziękuję, że mi w tym pomagacie.
Tak to wygląda, rybki. Nowa droga, nowa ścieżka, przeprowadzki albo refleksja na ten temat, że najwyższy czas właśnie zacząć życie po swojemu. Tylko nie na zasadzie ucieczki, tylko na zasadzie teraz ja, tak? Teraz ja już tutaj mam odpowiednie fundamenty, mam odpowiednie przygotowanie i mogę teraz zaczynać życie spokojniejsze w swoim takim miejscu. No, także rybki, jak na tydzień czasu, no wiadomo, czasami przeprowadzka trwa dosłownie 2 dni, tak? Ale być może jest taka tutaj u niektórych z Was akcja się właśnie zadziewa w tym tygodniu, albo to jest takie przygotowanie, albo faktycznie refleksja na ten temat, czy nie pora skądś odejść. Ale po co? Po to, żeby było lepiej. I będzie lepiej, i będzie lepiej. Także rybeczki, wiem, bardzo, bardzo osobliwy przekaz, więc jeśli czujecie, że kompletnie nie do Was, no to odsyłam do ascendentu albo znaku księżycowego. Także rybeczki, trzymam kciuki za dobre decyzje, za dobre wyprowadzki. Niech będzie pięknie w nowym miejscu. I jeszcze dla Was, słuchajcie, rada od aniołka, kluczyk anielski na ten tydzień. <clears throat> No bądź dobrej myśli, no oczywiście, że tak, trzeba być dobrej myśli, bez względu na to, czy to wy idziecie, czy kogoś po prostu puszczacie w drogę, tak? Bądźcie dobrej myśli, bo tutaj te energie pokazują, że naprawdę to jest dobra decyzja, wszystkim wyjdzie na dobre, a wiadomo, czasami życie trzeba zaczynać albo samemu, albo w mniejszym gronie, a tutaj pokazane jest, że są świetne fundamenty, taka świetna podwalina na to, że ktoś już nauczył się tego życia i wie, jak sobie z nim radzić. Także bądźcie dobrej myśli. Pięknie, pięknie to wygląda, czuję to bardzo pozytywnie. Także rybeczki moje drogie, życzę Wam pięknych decyzji, życzę Wam pięknych przeprowadzek, jeśli są to przeprowadzki. I życzę Wam wszystkiego dobrego, tak? I życzę Wam tej dobrej myśli na tej nowej, nowej drodze życia, dosłownie. Dobrze, rybeczki, także wszystkiego dobrego, pięknego tygodnia i co? Widzimy się oczywiście, słyszymy niedługo. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!